Dzień dobry, Draga Sebastian, mobilna wystawa Wybrzeże 1939.pl. Tutaj mamy pamiątki związane z obroną Wybrzeża w 1939 roku, ze szczególnym uwzględnieniem lądowej obrony Wybrzeża.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Witajcie na strzelnicy Specpat. Strzelnica posiada dwie osie 50-100 metrów. Możecie tutaj sobie postrzelać z karabinów, z pistoletów. W asortymencie strzelnicy posiadamy karabinki takie jak modułowy system broni strzeleckiej Grot, AR-15, posiadamy strzelbę gładkolufową Mossberga, a także posiadamy pistolety na amunicję sportową, gdzie zachęcamy do strzelania najmłodsze dzieci.
Ja przywiozłem swoją kolekcję, którą trzymam w domu. Mam nadzieję, że adresu nie znajdziecie w sieci. Pracuję w wojsku amerykańskim jako niezależny kontraktor, Więc no część, mam ułatwienie, że no część rzeczy po prostu jestem w stanie wydobyć od kolegów żołnierzy czy z magazynu.
Tak.
Właściwie początek epoki, czyli karabinek M16 upgrade'owany do wersji A4. To jest normalna 20-calowa lufa, tak jak była w Wietnamie. Na tym jest laser, właściwie wskaźnik celu, latarka. Tutaj mamy strzelbę akurat wojskową, to jest Mossberg 590A1 Tactical. Karabinek M4 A1, czyli taka powiedzmy wierna kopia karabinka, który używa liniowe wojsko amerykańskie. No może tutaj niekoniecznie ta luneta nam pasuje, ale zasadniczo jest to taki zrobiony karabinek na żołnierza US Army. No i tutaj mamy powiedzmy niemiecką nowość, czyli HK416 zrobiony troszeczkę pod polską Formozę JWK, chociaż Francuzi też używają podobnej wersji. I tutaj pan trzyma karabinek M4A1 W wersji SOPMOD dla oddziałów specjalnych, więc tutaj mi się udało skompletować 90% oryginalnych części, więc.
Może pan tak potrzymać trochę?
A na masce auta stoi karabinek M14, który też był kiedyś w Wietnamie.
Piknik jeszcze trwa, no ale niestety trzeba się żegnać. Chciałbym podziękować Maciejowi Góreckiemu, kierownikowi muzeum.